Sieć pełna jest niewiarygodnych wręcz nagrań ze zwierzętami, tak jak w tym oto przypadku. Kto by pomyślał, że zwyczajna wycieczka do zoo zaowocuje taką sytuacją. Szyja żyrafy, choć długa, to jednak solidnie umięśniona i bardzo silna. Całe szczęście, że rodzice zareagowali na czas, chwytając chłopca za nogi, bo inaczej mogło się to skończyć upadkiem z ponad pięciu metrów. Zwierzę może być nieprzewidywalne, zwłaszcza gdy ma się do czynienia z dzikim, tak jak tutaj osobnikiem. Ci turyści w Zimbabwe mieli wyjątkowe szczęście tuż przed obiadem podziwiać dzikiego słonia, który bardzo się do nich zbliżył. Zostali co prawda poinstruowani przez przewodnika, aby zachowywać ciszę i nie wykonywać gwałtownych ruchów, ale mimo to słoń i tak postanowił zakończyć tę imprezę. Do niecodziennych spotkań z dzikimi zwierzętami może dojść nawet w miejscach, w których najmniej się tego spodziewamy. Tutaj zwyczajny dzień pracy w salonie fryzjerskim został brutalnie przerwany przez jelenia, amerykańskiego mulaka. Sytuacji tego typu znajdziemy całą masę w sieci. Czyżby salony fryzjerskie w jakiś szczególny sposób przyciągały jeleniowate? Nic z tych rzeczy. Jelenie wpadają także do innych instytucji przez szybę z prostej przyczyny. Dokładnie z tego samego zresztą powodu o szyby bardzo często rozbijają się ptaki. Przy odpowiednim kącie patrzenia szyba działa jak lustro, sprawiając wrażenie otwartej przestrzeni, do której można wlecieć czy wbiec. Te dwie kobiety, wsiadając do tego ekstremalnego urządzenia w parku rozrywki, także zapewne nie spodziewały się bliskiego kontaktu z ptakiem. Sytuacja ekstremalnie rzadka, ale jednak możliwa. A jak mówią reguły prawdopodobieństwa, jeśli coś jest możliwe, to prędzej czy później się wydarzy. Tu mamy do czynienia z innym, rzadkim przypadkiem. To, co widzimy, to masowa inwazja sardynek na plażę na Filipinach w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Zachowanie dziwne i z reguły niespotykane u sardynek. Dla okolicznych ludzi ryby wyrzucane z morza są jak manna z nieba. Zbierają je w kosze, ile tylko się da. Co ciekawe, zdarzenie to miało miejsce na czterdzieści osiem godzin przed trzęsieniem ziemi i mogło być z nim związane. Innym wyjaśnieniem tej inwazji sardynek jest tak zwany upwelling, zjawisko wypychania ciepłych wód powierzchniowych w oceanie przez głębokie, chłodne i bogate w składniki odżywcze wody.
Pozostańmy przy oceanie. Deszcz ptaków spadających do wody niczym torpedy. Takie cuda również spotkamy w przyrodzie i to znacznie częściej niż tony sardynek na plaży. Wbijanie się w wodę niczym pocisk to zwyczajna strategia drapieżna głuptaków. Taki masowy atak wygląda zjawiskowo, a przyczyną jego koncentracji w danym miejscu jest spora ławica ryb znajdująca się w pobliżu powierzchni. Małe ryby przyciągają duże ryby oraz ptaki, duże ryby z kolei wędkarzy. Stąd ten obrazek.
Let's go. It's raining. The forecast is raining birds, raining girls.
Skoro jesteśmy już przy masowych zjawiskach w naturze, oto inny ciekawy przykład. Czyżby w tym domu mieszkał hrabia Dracula? Znów sytuacja wydaje się absurdalna, jakby maczała w niej palce sztuczna inteligencja. Nie tym razem jednak. Ta kompilacja prezentuje co prawda zdarzenia niezwykłe, ale jednak zarejestrowane w realnym świecie. Komin po prostu jest wlotem, prawdopodobnie do opuszczonej fabryki czy magazynu. Dla nietoperzy to nic innego jak otwór w skale prowadzący do jaskini. Ssaki te najwyraźniej znają to miejsce doskonale i nie pierwszy już raz je odwiedzają. Kolonia w opuszczonym budynku znalazła najwyraźniej świetne miejsce do życia. Zachowania zwierząt mogą nas zaskakiwać, czy wręcz wydawać się niezrozumiałymi, tak jak w tym oto przypadku. Dlaczego anakonda, najbardziej masywny wąż świata, mogący połknąć kapibarę czy dużego kajmana, nie atakuje tego leniwca? Do tego ten powolny zwierzak wydaje się wiedzieć, że nic mu nie grozi i na pewniaka przechodzi obok gada. Wydaje się wręcz mówić: przesuń się. Jest jednak wyjaśnienie. Anakonda jest po obfitym posiłku, co można dostrzec po zgrubieniu na jej ciele. Po prostu jest najedzona. Kolejny z pozoru absurdalny, czy wręcz komiczny przykład. Surfująca czapla? I takie cuda zdarzają się w naturze. Tego typu zachowania akurat nie należą do rzadkości. Czaple bardzo często przysiadają na grzbietach wylegujących się w wodzie hipopotamów, traktując je jako świetny, a do tego nierzadko ruchomy punkt obserwacyjny. Zdecydowanie więcej okazji do nietypowych interakcji ze zwierzętami mamy do czynienia w przypadku zwierząt oswojonych, czy tak jak tu trzymanych w niewoli, w zoo czy w rozmaitych ośrodkach. Czasem dochodzi do mrożących krew w żyłach zdarzeń. Tu na szczęście nikomu nic się nie stało. Mamy tu jednak do czynienia z pokazem możliwości tej dużej małpy. Orangutan szarpie człowiekiem jak szmacianą lalką. Szympansy, goryle i orangutany to bardzo silne małpy. Czy ten dostawca o tym wiedział, czy po prostu był zszokowany? Trudno powiedzieć.
Przypadki kurierów to generalnie potężny i niewyczerpany wręcz dział rozmaitych, bardzo dynamicznych i często ryzykownych interakcji ze zwierzętami. Najczęściej mamy tu do czynienia oczywiście z psami. Kurier czy też listonosz dla domowego zwierzęcia, zwierzęcia terytorialnego, a nierzadko także obronnego, to nic innego jak intruz, który z niewiadomych przyczyn wdziera się nagle na nie swój teren. Z perspektywy psa, kurier to zwyczajny napastnik. Stąd też nie dziwne, że odpowiedź terytorialnego z natury zwierzęcia może być tylko jedna.
Don't run, mate, don't run here, come and get, don't, don't.
Dać mu nauczkę, bronić swojego terytorium przed wdzierającym się do niego intruzem. To reakcja czysto instynktowna, zakodowana gdzieś głęboko w genach pochodzących jeszcze z czasów dzikich przodków. Czasem może się ona objawić nawet u psów, które do tej pory kompletnie jej nie wykazywały. Kurierzy doskonale znają te psie zwyczaje, dlatego mają się na baczności wchodząc na posesję, a kiedy tylko pojawia się najmniejszy nawet sygnał, że ich wizyta nie w smak jest czworonogowi, biorą nogi za pas. Są jednak psy, tak jak ten oto, które wyznają inną filozofię życia. Make peace, not war. Łagodność i przyjacielskie podejście do każdego, kto tylko się zbliży, także może być w cenie. By jednak wzmocnić tego typu zachowania u niektórych ras, potrzeba było tysięcy lat sztucznej selekcji. W roli obrońcy rewiru mogą jednak wystąpić także inne zwierzęta. Ten listonosz chyba bardziej niż samą agresją zwierzęcia zaskoczony jest tym, że pies ten ma nie cztery, a dwie łapy, a zamiast pyska dziób. Czy można jeszcze bardziej zaskoczyć kuriera? Owszem, tu w roli obrońcy rewiru występują nawet nie kręgowce, a stawonogi, konkretnie pająki. To jeszcze nie koniec kurierskich przygód. Takiego zwierzęcia strzegącego przydomowego podwórka daje głowę, że się nie spodziewaliście. Na razie żółwik jest jeszcze mały, ale jak podrośnie, stanie się bestią i będzie strzegł podjazdu z zaciekłością Amstaffa. Oczywiście z żółwiem trudno będzie nawiązać taką relację jak z psem. Psy rzeczywiście są wyjątkowe i w powiedzeniu, że są najlepszymi przyjaciółmi człowieka, nie ma przesady.
Say, I love you.
Trudno o inne zwierzę na ziemskim globie tak doskonale rozumiejące człowieka. Psy, mimo iż doskonale udomowione, posiadają jednak zwierzęcą sprawność, niesamowicie czułe zmysły i zwinność najlepszego drapieżnika, czym nieustannie nas zachwycają. Te zdolności byłyby jednak dla nas niczym, gdyby nie szczególna umysłowość tych zwierząt oraz ich społeczna natura. To dzięki tym właśnie cechom potrafimy porozumieć się z psami i robić wspólnie rzeczy niesamowite, wymagające współpracy na wysokim poziomie i odczytywania własnych intencji. Owszem, z innymi społecznymi zwierzętami także potrafimy się dogadać, tak jak to widzimy na tym obrazku. Słonie to także bardzo inteligentne i do tego społeczne zwierzęta. Ich udomowienie rozpoczęło się jednak później niż w przypadku psów i w większym stopniu opiera się na jednostronnych korzyściach. Po prostu na wykorzystaniu siły tych zwierząt. Na szczęście świat się zmienia. Zmienia się też nasze podejście do zwierząt.
Hi, Dixie.
Zwierzęta potrafią żyć bez nas, ale czy my potrafimy i czy chcemy żyć bez nich? Sądząc po bijących rekordy oglądalności w filmach o śmiesznych kotkach czy innych zwierzętach na YouTubie, trudno to sobie wyobrazić. Nasze życie na tym świecie bez zwierząt, jeśli w ogóle byłoby możliwe, byłoby na pewno puste i smutne. Przecież niemal wszystko, co najlepsze, czerpiemy właśnie z natury. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.